U. Siemanko widzowie, z tej strony Janek, a dzisiaj gramy w Fall Block. A wraz ze mną jest Zuzia. Kurde, to jest trudne.
Cześć.
A! I Nikodem.
Siema.
Już spadłem, ja nigdy nie wygram tego. Jest, jest. Dobra.
Jestem na fioletowym.
Na fioletowym już? Ja na różowym.
Ja też na fioletową.
E, to ja dobry jestem. O nie, siema. Już jednak nic nie mówiłem. Ale to dziwnie wygląda.
No. O nie, jestem na...
Ej, co się dzieje z tym? Nie! Nie! Jezus.
Jestem na fioletowym.
Nie! Nie! Kurde bele. Muszę się lepiej ustawić. Mogę... A nie, respawn za trzydzieści dziewięć na buksach. Ja bo buksów nie ma.
A co, przegrałeś?
No. Kurde.
Co jest?
Idę zobaczyć.
A gdzie ty jesteś? Ty jeszcze żyjesz, Niko?
Jest obok mnie. Szybko muszę się zmienić na Polaka. Gra gotowa za jeden. Eee. Ja też piłki nigdy nie grałem.
One są najgorsze. O nich się trudno chodzi, one są najgorsze. Piłki są najgorsze. Nienawidzę tego.
Że można skakać.
No ale trzeba właśnie skakać.
Janek.
O, możemy. Jezus, jaki...
A to jest wyżej, nie?
O kurde, ja jestem na fiolet... na pomarańczowym już.
A to masz jeszcze pod sobą jedną warstwę?
Mhm.
O Jezu, to mało. Ja, ja tu na luzaku przechodzę, jestem... Jezu!
A mam level czwarty. Super.
Ja.
Dalej na zielonym?
Na fioletowy! O, Zuzia!
No tak, bo ja spadłam.
O, jak ja skaczę po czyichś śla...
Dwa levele spadłam.
Ała. Nie, i dupa.
Przegrałeś?
Spadłem.
Nie, to się nie... Nie, jestem na czerwonym. To się długo nie utrzymał.
Zamknij telefon.
Ej, kiedy, kiedy to się skończy tak jakby, bo ja jestem na czerwonym. I się zaraz zabiję. Nie no, ja się powiem po prostu, że zginął. Ej, ej, czekaj, co? What?
Jesteś sama?
Co? Nie.
Aha!
A na którym ty jesteś? O Jezu, to jest spadłam z czerwonego.
Nikodem wygrał.
Nie, spadłem. Nie ma drzewa.
Co? Nie, tryb na wys wysokim... Nie, nie, nie! Kla... <clears throat> Chciałem klasyczny! O ja. A ja nie mogłem
Co nie mogłeś?
ruszać myszką i spadłem na różowe. No jakaś milka mi się ci... <laughs> ciśnie pod nogi, ale już nic nie mówię. <laughs> Teraz jak ja widzę tych ludzi.
No, co? Ja też nie mogłam się ruszać, co? Spadłam na fioletowy.
Ale ona jest szybsza ode mnie.
A ja na fioletowy spadłam.
Co?
No.
Ja.
Jestem na zielonym.
Ja idę ten, oszukać taką dziewczynę.
No chyba.
Którą... Nie! Jest! Ja pier... Nie wierzę w to.
Czy ty jesteś z nas wszystkich w to najgorszy? Nie, spadłam.
Ale miałem najgorzej po prostu. Wiecie dlaczego?
Mam szósty level, o.
Z różowego spadłem na sam dół.
A ja z pierwszego spadłam na, na prawie sam dół. Ja z zielonego spadłam prawie na sam dół, nie?
Ja się
A widzę cię.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czy to... Nie! Ona mnie prześladuje?
Kto?
Czy to jest to... Ja pier, czemu Tosia zaś dołączyła do mnie?
Serniczek z jeden sześć sześć.
W ogóle wy chyba widzowie nie znacie, ale to jest moja koleżanka z klasy, nie? I ona się często do nas dołącza, jak gramy. Tak, to jest Tosia, dołączyła do mnie zaś. Zabiję ją w szkole.
Co? Jezus.
Tosia jest wkurzająca. Jak ona mi na czacie zacznie pisać,
Nie, nie można tak dużo. Nie.
to nie można.
Nie. Potrzebujemy cię. Ale nie mogę skakać! Ej, nie mogę! Aha. Ja pier...
Tosia mi jeszcze przejście odcina.
Mi ciągle pi pisało mi ciągle.
Tosia mi przejście odcina, no.
No ja chodzę biegając.
Aj, dobra.
A nie jest mi... Ja pier... Kurde dole.
No oni mnie zrzucają. Oni mi tak robią, że mi całe przejście.
Jezus, to masz esse. Większą ode mnie.
Mi z levelu trzeciego baba odcina cały czas.
No, że ja pier...
Jezu! Co się nam... No. Co? Ej, bo mi mnie nagle wywaliło.
Co?
No halo! Słyszę no! No co mi się dzieje z tym? Nie mogę napisać, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, nie mogę napisać.
A mnie normalnie wywaliło.
No halo!
A mnie wywaliło.
Weź napisz w
To ci nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
na w naszym składzie. Bo ja, na, ja napisałem serniczek, nie potrzebujemy cię i ty dokończ w naszym składzie. Niko, bo ja nie mogę pisać. Na czacie.
Na czacie. Napisz jej teraz, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
A ja napisałem, nie potrzebujemy cię. Jeszcze niech dokończy w naszym składzie. Neymar! No, Neymar. Ktoś mnie woła, co kur... A bo ja mam nick J cztery Neymar.
Janek, chodź na chwilę.
No.
Chodź. Co? No sobie może coś innego. A ty... Od...
Serniczek, nie potrzebujemy cię. Jakie hasztagi? U mnie jest normalnie.
Tylko ja zagłosowałam, super.
Co? Tylko ty?
Mm?
O Jezus! Um, please check your internet connection and try again. Error code. Ej, mam error code dwa siedem siedem. No halo, halo.
Ej, czemu mnie wywaliło, no?
Słyszę.
Może nas jest za dużo na jednym tym.
Halo. Czekajcie. Nikodem, słyszysz mnie? No halo. No mówię coś. No halo. Nie. Nie.
Muszę mu napisać, bo... Nie, nas wywaliło! Dobra. I ja.
Chyba jest za dużo ludzi.
Nie wiem. Musiałbym skończyć ten odcinek, ale no... Nie wiem, czy taki krótki film będę wstawiał.
Ej,
A to w trzynaście minut. Teraz jest trzynasta minuta teraz jest.
trzynaście.
To jest git? Dobra, no. Nie wiem. No dobra. No to w tym miejscu. Tak? Według mnie po piętnaście kiedyś. Mi napisało, że po piętnaście, żeby nagrywać dłuższe filmy, to musisz coś tam, coś tam zrobić. No i zrobiłem i mogę. Dobra, ale... Ale jeszcze nie zakończę ten temat. No i widzimy się w następnym odcinku. Zuzia, chcesz coś dodać? Co mówisz? Zuzia, chcesz coś dodać?
E, subskrybujcie i łapkujcie kanał.
Co?
No.
<laughs> Nie! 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 Na tym kończymy ten film na razie, widzowie.